Siemanko, z tej strony Teinrix i witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak szybko zdobywać doświadczenie w Woodcutting, nawet nie używając siekiery, i jak szybko zdobywać em, najłatwiejszy sposób w zasadzie, jaki, na jaki wpadłem, jak szybko zdobywać drzewo. Bez większego wysiłku oczywiście. Ale zanim do tego przejdziemy, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zachęcam do subskrypcji, zachęcam do zostawienia łapki w górę pod filmikiem, także zachęcam jeszcze raz bardzo serdecznie, a teraz przechodzimy do tego, jak zdobywać doświadczenie i jak szybko ścinać drzewa, jak zdobywać. Dobra, więc zaczniemy od zdobywania drzewa, więc tutaj przykładowo po... posłużę się tymi klockami. Zrobię tutaj taki mały przykładowy, chwilę, trochę szybciej się to da robić. O, e, taką małą polanę zrobię, nie wiem ile ona ma, wystarczy. Wezmę teraz Hickory Wood. Hickory Wood i postawimy tutaj te saplingi. trzy, sześć, postawmy ich tyle, w ten sposób. Tutaj czwarty rządek niekoniecznie. E, I zobaczcie, jest ich, no trochę ich posadziłem i powiedzcie, powiecie, no ale po co tyle sadzisz, skoro one nie wyrosną jednocześnie, bo są za blisko. No właśnie, i nie muszą tak naprawdę, bo wystarczy teraz, że weźmiemy siekierę, poczekamy, aż wyskoczy nam, jak, aż urośnie nam jedno drzewo i w zasadzie ustawimy sobie, żeby klikało nam automatycznie. Musimy wtedy tylko ustawić, bo możemy jeszcze dalej sobie to wystawić, nie za daleko, bo potem zasięg siekiery nie jest, no nie jest aż tak duży. Potem ustawiamy sobie kamerę w odpowiedni sposób, jak nam wyskoczy w zasadzie któreś z tych drzew, bo to są najważniejsze drzewa, bo one nam blokują potem kamerę, więc klikamy sobie, żeby automatycznie nam klikała siekiera, czyli autokliker, albo jakoś ustawiamy myszkę, żeby nam klikało samo. Jest też opcja, że tutaj sobie klikacie, jak macie myszkę na, w grze, przytrzymujecie lewy klawisz i wychodzicie myszką poza, poza ekran. Wtedy jak wracacie, to ona mimo wszystko automatycznie klika. Zobaczcie, że ja teraz nie kliknąłem, a usunęło mi kawałek ziemi. Teraz, żeby to wyłączyć, klikacie po prostu na ekranie. O, i zobaczcie, i już wyrosło. Biorę siekierę z powrotem. Dobra, tutaj wyrosło to, ale z tyłu wyrosło jedno z tych pierwszych drzew. I właśnie staramy się teraz kamerę obrócić tak, żebyśmy mieli je w zasięgu. Nawet wyżej można. Chwilę, zaraz ustawimy.
W ten sposób macie ustawione i klikacie jak najwyżej na koronę drzew. I po prostu... A, chwila, tak, tak. I po prostu zostawiacie tutaj myszkę w tym miejscu. I teraz jak to zostawicie, tutaj mogą być chwilowe przestoje, bo mam mniej drzewek, a resp time tych drzewek jest dziewięćdziesiąt sekund, więc jakiś tutaj przestój będzie, ale zobaczcie, te drzewko całkiem z prawej strony i też złapało. Więc teraz ja nie, nie ruszam w ogóle myszki, nic nie klikam, ręce mam w górze i będę ścinał sobie hickory wood. Więc to jest taki... I tutaj w zasadzie możecie każde drzewo posadzić i będzie to działało tak samo. Musicie tylko dobrze kamerę ustawić i zostawić w jednym miejscu. Oczywiście musicie pamiętać, że jeżeli nie używacie dobrego autoklikera, to was po dwudziestu minutach wywali z gry. To samo jeżeli, tak jak teraz, ja nie trzymam w ogóle, nie przyciskam, nie klikam nic, więc tak jakbym, nie wiem, gra wyłapuje, że nie klikam, tylko stoję w miejscu i, i ta myszka sama sobie klika, więc też mnie wywali. No, ale tak to działa. I teraz jeszcze chwilę poczekam, żeby wam pokazać, że tutaj faktycznie to klika samo. W zasadzie może trochę przyspieszę, żebyście widzieli, że tutaj to rośnie. Także zostawię to i zaraz do was wracam. No i dobra, jak widzieliście, działa to bardzo fajnie, tylko tak jak mówię, trzeba odpowiednio ustawić kamerę, trzeba w odpowiednim tutaj miejscu stanąć, odpowiednio ustawić kamerę, żeby nam ścinało. O, teraz mam, tylko pamiętajcie, że drzewa się też odwracają, one mają cztery możliwości w zasadzie, jak się obrócić. No i jeżeli teraz mi na przykład tutaj to drzewo złapało, za chwilę może nie złapać, więc musimy przetestować i wtedy dopiero będzie to działało w stu procentach. Możecie nawet dać mniej, nie tak daleko, więc możecie stanąć za, za tym sobie, ustawić odpowiednio kamerę i zostawić na klikaniu, więc wtedy ładnie sobie zbierzecie. Ja teraz wziąłem Hickory Wood, to jest drzewo, które najwięcej w zasadzie czasu zajmuje, żeby nam wykraftować, raczej wykraftować, żeby nam zebrać to, ale, ale no możecie z każdym drzewem, tak jak wspomniałem wcześniej. Dobra, to mamy załatwione. To już wam pokazałem, jak, jak ścinać szybko, znaczy jak szybko, jak to załatwić, żeby dosyć szybko z, tutaj zebrać drzewo. A teraz wam pokażę sposób, jak szybko zdobyć level woodcutting bez siekiery w zasadzie. Nie będziecie używać w ogóle siekiery w tym sposobie.
Więc tak, najpierw sobie tutaj zrobię taki pasek, żeby sto procent nie uciekać lewo, prawo, lewo, prawo, więc taki pasek będzie i będę sobie mógł biec prosto, na pewno nie skręcę wtedy i nie będzie mi myszka uciekała. Teraz tak, mm, jakby to zrobić? Zrobimy to w ten sposób, że mm, może być nawet tutaj. Zrobię odstęp. Mm, to jest w zależności od tego, jakie drzewo będziecie tutaj sadzili tak naprawdę. Więc ja zrobię trzy, raz, dwa, trzy, sześć. sześć klocków odstępu. pięć, sześć i na siódmym dajemy. trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem, dobrze? dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dobra. I jeszcze jedno zrobimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i tutaj jeszcze jeden. I teraz na tym, aha, nawet nie, chwila. Tutaj, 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 raz, raz. Dobra, i teraz damy tutaj trawę. Tutaj trawa, może, nie, może być tak wysoko, ok. Możecie zrobić jeden mniej, jeden niżej. Teraz zrobiłem tak wysoko, się zastanawiam w sumie po co, ale dobra. I z tyłu tutaj stawiacie jeszcze bloczek, żeby było na czym się oprzeć. I teraz tak, to usuwacie. Aha, to mogłem tutaj zrobić. W zasadzie powinienem, nie mogłem. Zaraz to poprawimy. Chodzi o to właśnie, żeby była ziemia na tej wysokości i za tym, żeby coś stało. Może być tutaj? Może być w sumie tutaj. Dobra, zostawimy tutaj. Tak jest. I teraz tak, żeby wam to ułatwić, to zróbcie sobie znaki i zdajcie sobie znaki z każdej strony tego bloczka. Ach, nic nie musicie tam pisać. Czasem mi łapie, że nie muszę nic pisać, a czasem mnie wci-, a zazwyczaj, może tak, nie czasem, tylko zazwyczaj mnie wciąga, że muszę coś tutaj napisać. Ale dobra, to można enterem szybko i biegniecie dalej. I stawiacie. Postawcie to z każdej strony. Wtedy będzie wam łatwiej później. Przynajmniej tak mi się wydaje. I tu do góry tutaj też postawcie. Postawcie z każdej strony najlepiej. Nie wiem, z dołu czy się da? Chyba się nie da, ale to chyba z dołu nam nie będzie potrzebne. Chociaż tak wysoko to zbudowałem, że może, może być potrzebne w tym wypadku. W waszym... Hmm, może nie będę łapał. Dobra, teraz bierzecie drzewo. Stawiacie jakie chcecie. No raczej, jeżeli wam zależy na tym, żeby jak najszybciej wbić level, powiedzmy macie pierwszy level, a chcecie Hickory Wood ścinać.
A jeszcze nie możecie, bo Hickory Wood daje dużo expa, tym bardziej jak jest razy cztery, to daje duż, bardzo dużo expa, więc warto Hickory Wood na początek zrobić i szybko wbijecie te levele. I w tym momencie, jak już macie to posadzone, możecie to zrobić dłuższe, nie? To jest oczywiście, możecie to kilometrami zrobić tak naprawdę, ale teraz bierzecie sobie wasz kilof i to jest obojętnie jaki macie, bo też możecie mieć pierwszy level kilofu i to trochę zwolni wam, bo, bo chyba pierwszy level kilofu potrzebuje dwa uderzenia albo trzy na ziemię, żeby ją zniszczyć. Więc no to zależy, tak jak mówię, od kilofu. Teraz czekacie, aż drzewo wyrośnie i tutaj będzie fajna sytuacja taka, że... Chwilę, to mi było potrzebne. No niech jest. Chociaż nie jest wam to potrzebne tak naprawdę, bo bez tego też się da biec prosto po prostu. Tutaj też możecie, bo ja tutaj zrobiłem duże odstępy, żeby to rosło, ale tak naprawdę możecie po całej długości iść jedną linią i posadzić te drzewo tak jak tam sadziłem koło siebie i ścinać te, które się pojawi. Więc ja mam nadzieję, że tutaj już minęło te dziewięćdziesiąt sekund. O, jest. I pojawiają się drzewa, zobaczcie. Już po kolei rosną, więc akurat trafiłem chyba, chociaż nie. Jakbym dał trochę bliżej, to by już nie wyrosły. Ale dobra, nieważne, o jedno nie wyrosło, bo inaczej się odwróciły. I teraz, żeby bez siekiery zdobyć doświadczenie, po prostu rozwalacie ten bloczek i zobaczcie, trzysta trzydzieści woodcutting razy cztery to jest oczywiście, ale po prostu biegniecie do przodu, rozwalacie to, zostawiacie te, gdzie jeszcze nie wyrosły. Boom. I zobaczcie, jak szybko to idzie. I teraz tak, waszym zadaniem, o i ostatni. Teraz waszym zadaniem jest wziąć ten bloczek i ustawiać. Dlaczego dałem tutaj wszędzie te, no, te tabliczki? Bo jeżeli byście tabliczek nie mieli, może spróbuję wam to pokazać, nie tu, to umieścić tego by było, o właśnie, bo on, ten bloczek wam by było trudniej, bo on będzie łapał z każdej strony, z góry, z boku. Jak będziecie chcieli szybko biegnąc to zrobić, to potem nie traficie w odpowiednie miejsce. A jak macie tabliczkę, to on nie łapie z tej strony tego bloczku, z góry też nie łapie. Z dołu może, ale to kamerę byście musieli mieć w odpowiednim miejscu. No i wtedy on łapie tylko z jednej strony, więc to jest takie ułatwienie. No i co? I bierzecie kolejny raz drzewo i biegniecie i sadzicie sobie drzewo. Musicie to wszystko manualnie zrobić, ale to wam przyspieszy mm, ten, Woodcutting, tak jak mówię. E, I co, i co, i co? No i tak jak mówię, możecie to bardzo długie zrobić, więc w tym momencie ja teraz czekam te kolejne dziewięćdziesiąt sekund, bo Hickory Wood ma dziewięćdziesiąt sekund. W zasadzie każde drzewo, tylko kiwi ma sto dwadzieścia sekund chyba na resp. Więc ja teraz czekam, a wy, prawdę mówiąc, możecie zrobić to tak, że mm, już wam pokażę. E... O, kupujecie sobie spa-, spawn block, który chyba wiecie, gdzie kupić. Chyba tak, w sumie pokażę wam, za sekundę wam pokażę. Bierzecie ten spawn block i dajecie sobie go tutaj, powiedzmy. Jak go obrócicie, to obojętnie, ja sobie tak obróciłem, bo teraz podejrzewam, że jak spadnę, to się odwrócę do przodu. Jest tak? No i pięknie. Dobra, e, teraz taka sytuacja właśnie, że stawiacie sobie ten bloczek, biegniecie, sadzicie wszystko tutaj, albo najpierw biegniecie, te bloczki dajecie, biegniecie po całej długości, jeżeli macie jeszcze dalej, biegniecie, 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 stawiacie bloczki, spadacie i jesteście tutaj z przodu. Bierzecie teraz hickory, sadzicie hickory wood i spadacie i jesteście z przodu. Wyciągacie kilof, biegniecie, ścinacie wszystko, spadacie i jesteście znowu na początku i znowu sa-, nie sadzicie, raczej w tym wypadku ja jeszcze ścinam, wy możecie tak i biegniecie i następny raz o, stawiacie ziemię, trochę za dużo postawiłem, za dużo naklikałem. Czasem, może ja pod złym kątem biegnę i to trudno złapać, no ale bierzecie teraz hickory wood, pach, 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 no i macie znowu posadzone wszystko. Spadacie, czekacie albo nie, zależy ile tam tego macie i znowu, znowu to samo, pach, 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 pach. Spadacie i tak w kółko, więc naprawdę spoko. O, lekko kamerę sobie odwróćcie no, i, i łatwiej się to robi. Tak jak chciałem pokazać, jak to się łatwiej robi, to się nie robiło łatwiej. No i drzewko, no i tak w kółko. Więc tutaj naprawdę to jest moim zdaniem bardzo fajny sposób, jeżeli nie macie odpowiedniej, raczej odpowiedniej siekiery na wysokim levelu, tak jak ja na przykład mam, gdzie jest? Ja mam wood, o, zaraz będę miał pięćdziesiąt pięć właśnie i o to mi chodziło, żeby to zdobyć. Bo nawet z tą diamentową siekierą ścinanie e, Hickory Wood to jest e, kilka uderzeń, chyba siedem, więc trochę czasu to zajmuje. A w ten sposób nawet ja teraz szybko zdobyłem doświadczenie i zaraz będę mógł sobie wykraftować Opal Axe. Więc całkiem spoko. No tak mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem, co o tym sądzicie. Ja uważam, że jest to bardzo dobry sposób.
E, więc każdemu polecam. Kto ma niski level e, ścinania drzewa, polecam. Teraz tak, e, polecimy szybko. Pokażę wam, zetnę teraz i wam pokażę, gdzie kupić ten bloczek. Jeżeli ktoś nie wie, to przyda się wam to info, więc lecę. Ok, na szybkości, żebyście wiedzieli, gdzie biec. Tutaj jest ten portal, idziecie tutaj w prawo, tak? Dobrze mówię, w prawo. I biegniecie, biegniecie, biegniecie. Tu jest bank, a tutaj są chłopaki Blocks, który sprzedaje bloczki różnego rodzaju i mechanik. Idziecie do mechanika i właśnie ten oto mechanik Spawn Block sprzedaje za dziesięć tysiaków, więc całkiem spoko, spoko cena, więc polecam każdemu kupić. Ok, jestem znowu u siebie. Jeszcze pomyślałem, że pokażę wam na koniec jeszcze tą wspaniałą właśnie Opal Axe, więc wróciłem, żeby szybko tutaj zebrać jeszcze to drzewo i wykraftować jakże wspaniałą Opal Axe. Sam jestem ciekawy, jak ona będzie się prezentowała, więc biegnę ją jak najszybciej wykraftować, żeby wam pokazać. Chyba ją się tutaj robi, tak? Tak jest, tak jest. Tutaj mamy Opal Axe. Jest to epicka siekiera. Czemu epicka? Bo ostatnia, jaką można tutaj aktualnie zdobyć, więc całkiem spoko, ładnie świeci się. Zobaczmy, jaka jest siła. Mamy tutaj Hickory Wood? Mamy, jeszcze jedno zostało. Zobaczmy, jaka jest... Hmm. Albo dobra, nie, raczej poszedłbym, pójdę na ten Hickory, co ściąć, ale e, akurat Hickory jest tylko jedno, więc nie będę miał porównania. Hmm, tutaj było z siedem razy. Dobra, teraz żeby porównać siłę siekiery, pójdziemy ściąć raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć razy, a diamentową raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem. Hmm. No, jest upgrade, jest upgrade jak najbardziej, więc no, siekiera prezentuje się ładnie. Gdzie jest mój pickaxe? Siekiera prezentuje się ładnie, świecąco taka, no. Spoko. Szkoda, że tymi narzędziami też nie można atakować, powiem wam szczerze. Też by było spoko. Ups, ups, ups. Dobra, no i to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się przyda to info. Mam nadzieję, że wykorzystacie to u siebie, że zdobędziecie dużo, dużo doświadczenia, dużo drzewa. No i oczywiście, jeśli ten odcinek wam pomógł, jeżeli informacje, które wam tutaj przekazałem i sposób ścinania drzewa wam pomógł w rozwoju, zostawcie suba pod filmikiem, zostawcie lajka. Jeżeli macie ochotę mi pomóc w rozwoju kanału, jak najbardziej zostawcie suba. No i widzimy się w kolejnym odcinku, także trzymajcie się, do zobaczenia, hej!